Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym haulu lumpeksowym. Kochani, jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, to bardzo serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie również w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam Was również do śledzenia mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie filmu na dole. Moi kochani, na początek projekt trzysta sześćdziesiąt, kolejny element. Później mam Wam coś bardzo ważnego do przekazania. Dzisiejszy element przymocowałam tutaj w tym miejscu. Lecę szybko z tymi elementami, to znaczy szybko je przymocowuję, dlatego że no po prostu idziemy w dół, więc tutaj wielkich jakichś takich komplikacji nie ma. E, oczywiście muszę to wszystko poprzyszywać, bo już mi się zrobił jeż i głowy i można się tutaj nieźle pokuć. Dobra, to tyle. Kochani, na początek takich parę słów ode mnie, takie małe informacje. Mam nadzieję, że się na mnie nie poobrażacie, ale muszę coś bardzo ważnego Wam powiedzieć, przekazać. Otóż teraz będę porozumiewała się z Wami tylko i wyłącznie tutaj na tym kanale, na YouTube, czyli na Vinted, jeżeli będziemy miały coś pisać, to tylko na temat przedmiotów, które są wystawione. Na Instagram, jeśli chodzi o Instagram, ja też tam nie będę odpisywała na wiadomości, dlatego że e, słuchajcie, mam ten czas bardzo ograniczony. A jak siedzę ze swoim dzieckiem, to chcę z nim się bawić na sto procent, czyli nie chcę, żeby mnie dwuletni syn widział z telefonem ciągle i mama zostaw, mama zostaw, wiecie o co chodzi. Także ja na wszystko muszę sobie jakoś tak wydzielić czas. No i tak, YouTube pochłania bardzo dużo tego czasu. Jak wiecie, jeszcze się przebranżawiam, chociaż może niektórzy, nie, niektórzy tego nie wiedzą, to już jakiś czas trwa, to jest też proces. Natomiast jeszcze to potrwa dość długo. Jestem na etapie tworzenia tego mojego sklepu, strony internetowej, wszystko jest tak jakby cały czas tam robione, ustalane, więc z tym też mam trochę pracy. Czyli tak, poza film, filmami mam też dużo innych obowiązków, a między innymi właśnie mam dwuletnie dziecko, które tak naprawdę no, poświęcać trzeba mu bardzo dużo czasu, bo wiadomo, to dziecko się, wiadomo, że dwulatek nie wykąpie się sam i wiadomo też, że potrzebuje rodziców. Także moi kochani, czemu taka decyzja? Nie obraża, nie obrażajcie się na mnie, ale było ostatnimi czasy coś takiego, że potrafiłam dostawać bardzo dużo wiadomości. Nie mówię, że te wiadomości są złe, ale mm, na Vinted na przykład. Załóżmy, Pani Asiu, e, spodobała mi się jakaś koszula zielona z odcinka dziewięćdziesiątego i słuchajcie, no ja nie jestem w stanie wracać do tych filmów, szukać teraz, o jaką koszulę chodzi, żeby to jeszcze był screen zrobiony, o co konkretnie tej osobie chodzi. E, więc umówmy się też tak, że jeżeli coś, czegoś nie ma w holach wyprzedażowych, to znaczy, że ja innych rzeczy nie chcę sprzedać. Niczego poza jakby filmami, y, poza holami wyprzedażowymi, e, tylko to, co tam się znajduje, to to chcę sprzedać, a poza, poza tym wszystkim to, to już reszta rzeczy tak jakby zostaje ze mną. Może one w przyszłości będą e, po prostu przeze mnie wystawione na Vinted, ale to wiecie, no to czas pokaże, jak zrobię jakiś tam przegląd i tak dalej. I też potrafiło być tak, że na przykład dana osoba pisze do mnie, że chciałaby kupić ode mnie jakąś koszulę, że ją rezerwuje i tak dalej. Wiecie, poza jakby Vinted, ta koszula jeszcze nie była wystawiona, tak jak mówię, z jakiegoś filmu, ale też takich wiadomości na przykład dostałam kilka od innych osób i ja też nie jestem w stanie zapamiętać, która osoba co chciała, a jeszcze te rzeczy nie są, na przykład ta rzecz nie jest wystawiona, więc ja najzwyczajniej w świecie mogę po prostu zapomnieć, kto co chciał, nawet w przyszłości wystawiając te rzeczy w holach wyprzedażowych i później na Vinted. Więc słuchajcie, no tutaj, no niestety, ale nie będę odpisywała po prostu na te wiadomości, tylko będziemy się porozumiewać tutaj w komentarzach. Może kiedyś to się zmieni. I tak samo na Instagramie. Ja, jeśli chodzi o Instagram, to tylko poświęcam na Instagramie tyle czasu, żeby dodać jakieś zdjęcie. Też nie dodaję tych zdjęć codziennie, zobaczcie, bo po prostu nie mam na to czasu. Więc tylko do takiego czegoś się ograniczam na Instagramie. Dodać zdjęcie i to jest wszystko. Nie będę, słuchajcie, siedziała też właśnie z telefonem cały dzień, dlatego że ja wolę siedzieć z synem i poświęcać mu czas, bo, bo to jest też taka, bo to jest moja rola też w życiu, tak? Zdecydowałam się na dziecko, no to też temu dziecku trzeba poświęcić uwagę i, i być z nim na sto procent, po prostu. YouTube to jest moja taka odskocznia, to jest coś, co kocham i tak naprawdę no, wiążę też z tym jakąś przyszłość, więc temu poświęcam czas. I możemy się tutaj komunikować w komentarzach. Mam nadzieję, że nie poobrażacie się na mnie, ale muszę o tym powiedzieć, żeby było wszystko po prostu jasne. A teraz zapraszam Was na dzisiejszy film. Też mam <laughs> nadzieję, że nie, nie wyszedł taki groch z kapustą, bo często jest tak, że mam dużo rzeczy tutaj przygotowanych, tu coś powiedzieć, tu gdzieś się śpieszę i, i czasem tak, wiecie, człowiek szybko mówi i przekręca wszystko. Ale dobra. Kochani, w dzisiejszym filmie będzie taka torebka, coś takiego. Wygląda jak taka mapa, taka tajemnica się tutaj kryje. Ona jest związana takim sznurkiem. Śmiechem, żartem, to taka torebka, można tak powiedzieć, że to jest torebka. No przynajmniej u mnie będzie w ten sposób to wyglądało. W środku mamy coś takiego, to jest bardziej taka też kosmetyczka, no coś innego, coś w ogóle takiego innego, niespotykanego, bardzo ładny kolor. Zaczyna mi się ten kolor bardzo podobać. To jest taki mm, oliwkowy i na jesień jak znalazł. Teraz będzie moim takim numerem jeden ten kolor i nawet widziałam ostatnio lakier w takim kolorze do paznokci. Stwierdziłam, że chyba zdecyduję się na taki zielony. Zawsze noszę czerwone paznokcie, dlatego że no, uwielbiam czerwony kolor na paznokciach, jest taki klasyczny. Ale ten zielony coś mi tak się wydaje, że też będzie na moich paznokciach widniał często. Teraz tak, mamy coś takiego. Odpinamy i jest taki jakby piórnik dosłownie, więc tutaj mogę sobie trzymać pieniądze na zakupach na przykład. I ogólnie rzecz biorąc, fajne to jest, ja lubię takie rzeczy, coś do ręki, takiego innego, bardzo mi się to podoba.
Teraz stylizacja, którą mam na sobie. Nowością u mnie jest koszula. Spodnie znacie, ale koszula jest bardzo, bardzo ładna. To są takie drobne kropeczki. Mam już w swoich zbiorach takie większe kropki, grochy, wręcz takie koła. Natomiast teraz kupiłam sobie taką delikat, w delikatne takie kropeczki. Jest bardzo ładna ta koszula, ma śliczny kołnierzyk. Wszystko mi się w niej podoba, jest bardzo wygodna. Dekolt też jest taki odpowiedni, bo gdyby był głębszy, to już dla mnie by się raczej nie nadawał. Nie lubię też, jak coś jest za, zbyt głęboki, ma zbyt głęboki dekolt, bo po prostu się w tym źle czuję. Muszę co chwilę sprawdzać, czy nie widać mi biustu dosłownie. Więc to jest takie moje, wiecie, mam coś takiego po prostu. Wszystko jest ok. Także stylizacja, którą mam na sobie, jest taka jeszcze na teraz. Tak ogólnie rzecz biorąc, sprawdzałam pogodę i w tym tygodniu ma być bardzo, bardzo ciepło. dwadzieścia cztery stopnie jeszcze, więc cieszę się, w sumie też się cieszę, dlatego że y, mam kilka jeszcze rzeczy takich letnich, których nie zdążyłam ubrać, a teraz je założę, po prostu. Więc y, jak najbardziej wszystko jest na tak. Y, teraz było trochę chłodniej, te poranki takie bardzo zimne, takie wiecie, no dosłownie pięć stopni, sześć stopni, to już takie bardzo zimne, już odzież wierzchnia jak najbardziej, ale też gdzieś bardzo mi się to podoba, bardzo mi się podoba taka temperatura, bo kiedy nosić te wszystkie piękne płaszcze i to wszystko, musi być jakaś taka zmiana w tej pogodzie. Ja bym nie mogła tak żyć, że ciągle jest jakaś wysoka temperatura, temperatura albo ciągle jakaś taka niska, czyli ja lubię taką zmienność. O. Kochani, zacznę od czegoś przepięknego. Kupiłam sobie taki sztuczny płaszczyk, to jest takie sztuczne futerko, on jest bardzo elegancki i czuję się w nim, słuchajcie, naprawdę e, jakbym miała kopalnię złota. Dosłownie jest przepiękny, bardzo elegancki, jest w rozmiarze S w dodatku. I to było tak, weszłam do second handu i od razu ten płaszcz zobaczyłam. Od razu. I kupiłam go w dniu, do, w dniu dostawy, ale pojechałam tak, wiecie, pod koniec dnia, tak jak przeważnie to robię, czyli godzina powiedzmy czternasta, piętnasta, ja to mówię już tak pod koniec dnia, czasem jeżdżę i o siedemnastej, sklep jest zamykany o osiemnastej, ale już tak po dwunastej to już dla mnie koniec dnia. Więc taki płaszcz udało mi się znaleźć, jestem bardzo z niego zadowolona. To jest sztuczne futerko, nie wiem, czy to mówiłam. Prałam go w pralce, dlatego że no wszystko piorę, wszystko piorę, słuchajcie, bo, bo no, trzeba to odświeżać jakoś tak. Mam coś takiego, że muszę te rzeczy wyprać, wtedy się lepiej czuję psychicznie. Tutaj są takie dwa wielkie, piękne guziki. Ogólnie rzecz biorąc jest pasek, mamy tutaj takie złote jakby szlufki, to też bardzo ładnie wygląda. No czuję się bardzo dobrze w tym płaszczu. I mam coś podobnego, tylko w kolorze brązowym, taka ciemna czekolada, ale takiego czegoś jeszcze nie miałam w takim pięknym naprawdę odcieniu, bo to jest coś takiego, co zakładamy, buty do tego, torebka ewentualnie i gotowa stylizacja, więc tutaj to jest naprawdę fajna rzecz. I cieszę się, że udało mi się to znaleźć. Czemu tego nikt nie kupił? Nie mam pojęcia, słuchajcie. Może nie każdy lubi takie klimaty. Może ktoś myślał, że to jest naturalne futerko, nie lubi naturalnych futerek, to jest sztuczne. No nie wiem, no bo może rozmiar nie taki, ale weszłam do second handu i wiedziałam, że to jest właśnie to, czego mi było potrzeba dzisiejszego dnia.
Teraz, kochani, taka spódniczka i ona była przeze mnie zwężana. Bardzo fajna, dlatego że składa się z kilku kolorów i to jest rewelacja. Można sobie ją nosić tak naprawdę jak się chce. Ja ubrałam te kolory akurat z tyłu, ale mogę też sobie nosić ten beż z tyłu, więc w zależności od tego, jak będę, jaką będę chciała stworzyć sobie stylizację. Tutaj dodałam czarną koszulę, dlatego że już nie chciałam dodawać dodatkowego żadnego koloru. Stylizacja byłaby również poprawna, gdybym dodała jakiś kolor, który występuje na tej spódnicy, też by było bardzo dobrze. Ale tutaj postawiłam na czarną koszulę i czarne botki, ponieważ ta spódnica już robi taką fajną robotę, że nie trzeba tutaj nie wiadomo czego w przypadku tej stylizacji wymyślać. Bardzo mi się podoba. Zastanawiałam się, jak ją zwężać, słuchajcie, bo można ją w, w tak naprawdę w każdej pozycji ułożyć, czyli mogłam sobie tutaj po zielonym kolorze przejechać, po beżowym, ale dobra, koniec końców stwierdziłam, że tutaj trochę zbiorę tego fioletowego materiału i tego pomarańczowego. No i wyszła mi taka spódnica, która jest na mnie teraz y, idealna. Ostatnio żaliłam Wam się, że nie mogę znaleźć żadnych swetrów. To się zmieniło. Udało mi się znaleźć kilka fajnych tak naprawdę i dzisiejszy to jest taka perełka, jest naprawdę bardzo ładny ten sweter. Zastanawiałam się, co z niego wydobyć. To jest taki sweter i to jest sweter taki vintage. Tu jest napisane Malina Wong, tak jest napisane. Mam nadzieję, że to dobrze przeczytałam. Ogólnie rzecz biorąc, chciałam na początku wydobyć kolor ten beżowy, ten jasny, kremowy, czyli postawić na spodnie jakieś takie kremowe, ale później pomyślałam sobie, że on jest zakończony szarym kolorem, więc tutaj wyjątkowo założyłam jeansowe spodnie. Wyjątkowo, ale te naprawdę bardzo, bardzo lubię, bo są niesamowicie wygodne, więc takie jedne beżowe, jedne szare, jedne mm, takie jasne jeansowe to w, swoich, w swojej garderobie mam i to jest chyba wszystko z takich normalnych jeansów. No ale do tego swetra akurat tak mi pasowały, więc stwierdziłam, że dobra, będą dzi- dzisiaj jeansowe spodnie. I jeszcze tak, postawiłam na, skoro szare spodnie, to stwierdziłam, że w takim razie jeszcze troszeczkę ten sweter tak rozjaśnimy, całą tę stylizację, więc botki będą w kolorze tutaj te, tych wstawek jasnych. No i taka stylizacja powstała. No sweter jest rewelacyjny, on mi się bardzo podoba, bo jest taki wyjątkowy i on jest naprawdę w super składzie. Jeszcze Wam tylko pokażę, jak on się z tyłu prezentuje w ten sposób. I jeśli chodzi o skład tego swetra, troszeczkę może go trzeba gdzieniegdzie wypielęgnować, ale na takiej zasadzie, że coś tam jest zaciągnięte, ale to w pojedynczych miejscach, słuchajcie, bo ogólnie rzecz biorąc jest, jest on w stanie idealnym, jest w rozmiarze czterdzieści. I tu jest bardzo taki zróżnicowany skład, że tak powiem, jest dużo tego wszystkiego. Mamy angorę, mamy lurex, mamy wiskozę, mamy ramię, czyli tą taką bardzo dobrą bawełnę, zwykłą bawełnę i tylko cztery procent akrylu, a tamta reszta to jest wszystko po trzydzieści procent, po dwadzieścia siedem procent, więc skład taki porządniejszy i czuć, że ten sweter jest przemiły. Na przykład te jasne wstawki to jest zdecydowanie angora, już jestem w stanie to rozpoznać. Jest bardzo fajny ten sweter i cieszę się, że udało mi się taki znaleźć.
Teraz, kochani, coś takiego. Taka katanka, nazwijmy to. Ostatnio mi takie słowo przyszło na myśl, bo ktoś gdzieś tak na Vinted napisał i tak mi się spodobało i stwierdziłam, że to będzie moja taka katanka, która jest zapinana na napy. Ma fajne wzory. Tutaj się dzieją różne fajne rzeczy i powiem Wam, że przygotowuję się do filmu porównawczego i znalazłam coś bardzo podobnego na stronie Farfetch, więc myślę, że ta rzecz przyda mi się jak najbardziej do filmu porównawczego. Jedyną rzecz, którą tutaj zrobiłam, to było zwężenie trochę rękawów, bo były takie szerokie, nie chciałam. Chciałam, żeby były bardziej dopasowane. Tutaj reszty nie zwężałam, czyli zostawiłam taką formę, jaka była. Z tyłu tak się to prezentuje, to jest bardzo, bardzo ładne, podobają mi się te wzory. Jest to takie niespotykane i czemuż by nie, czemuż by z tym nie pokombinować? O, może tak. Moja stylizacja jest taka szalona, mm, taka pode mnie po prostu, taka typowo pode mnie, więc e, leginsy Gwiezdne Wojny, już teraz wiem, bo zostałam przez męża poprawiona. E, Gwiezdne Wojny, do tego e, koszula pod spodem, żeby e, tak lepiej się czuć, powiedzmy, bo nie każde leginsy są nieprześwitujące, więc tutaj e, koszula jedwabna, taka żółta. I co tam jeszcze? Skarpety. O, skarpety i transparentne botki. Jak się przyjrzymy, to wszystko jest tutaj kolorystycznie dobrane, tak jak, tak jak być powinno. Po prostu skarpety nawiązują tutaj do tych kolorów konkretnie, które widać, o, do tych takich jakby różowych, czerwonych, coś, coś w tym stylu. Teraz, kochani, taka koszula i w tej stylizacji, która Wam się wyświetli, są jeszcze takie leginsy. To były leginsy, teraz to są leginsy, ale słuchajcie, to były takie pantalony w rozmiarze pięćdziesiąt dwa, coś takiego. Były takie po prostu ogromne, no ktoś takie uszył, że to mogę powiedzieć, że były bardzo, bardzo, bardzo duże. Zmieściłabym się w jedną nogawkę, jeszcze bym miała luz, więc zastanawiam się, jak ja to w ogóle w domu zwężę, ale udało się, zaraz Wam je pokażę. Natomiast najpierw trochę na, trochę na temat tej koszuli. Takiej jeszcze nie miałam w swojej garderobie, no to jest taka wiosna, powiedzmy, ale gdzieś też już trawa zaczyna zmieniać kolor, więc jak najbardziej przemycam ją do stylizacji jesiennych. Mówię tutaj o tym kolorze khaki, o tym takim ciemnym zielonym. Ta koszula jest taka, no taka inna po prostu. Spodobała mi się ze względu na to, że wyłania się z niej ten kolor różowy. Od razu pomyślałam o tych swoich botkach różowych, że taka jakaś fajna stylizacja z tego może powstać. No i później jeszcze znalazłam te swoje pantalony zielone, które zaraz Wam pokażę i one tutaj nawiązują do tych ciemnych odcieni, które są na tej koszuli. Jedna rzecz mi się w niej nie podoba. Słuchajcie, te cekiny. Ja chyba tych cekinów się pozbędę, bo one mi się tutaj nie podobają. Po prostu, jak dla mnie średnio pasują. Średnio. Ja bym tutaj tej koszuli nie ozdabiała ty-, tymi cekinami. Zdecydowanie byłaby lepsza bez tych cekinów. Postaram się je poodpruwać. Zobaczę, czy nie będzie śladów, bo wiecie, może być tak, że ja je zacznę odpruwać, a będzie to brzydko wyglądało na tej koszuli, więc już wolę, żeby zostały, niż mam ją zniszczyć.
Kochani, i takie właśnie pantalony, które są rewelacyjne, bo one tak nie prześwitują, więc e, można nosić je bezpiecznie. I to są takie mega wygodne naprawdę teraz leginsy. Nie podszywałam nogawek, ponieważ jak ja to zwęziłam, takie szerokie, wiecie, pantalony, to zrobiły się tak długie, że o matko, no po prostu musiałabym mieć jeszcze ze dwadzieścia centymetrów więcej, żeby one były na mnie dobre. Nie podszywałam ich, ponieważ yy, to jest coś takiego, taki materiał, że jakbym to zakładała na nogę, to ciągle by ta nitka pękała i, i po prostu byłoby to bez sensu, więc zostawiłam na surowo, tak jak są. Co tu dużo o nich więcej można mówić? No, przydadzą się do różnych stylizacji. Nie jest nic to szałowego, ale naprawdę są wygodne i na jesień jak znalazł. Teraz, kochani, taka kobaltowa marynarka vintage. To jest naprawdę bardzo stara rzecz, jest przemiła w dotyku. Nastąpią tutaj zmiany. Od razu mówię, wymieniam guziki, bo są paskudne. Zobaczcie, jak guzik może zepsuć w ogóle marynarkę, żakiet, wszystko. Naprawdę, jak guziki są beznadziejne, to wszystko później też jest takie, takie sobie. Stwierdziłam, że tutaj będą pasowały duże, ładne, ozdobne, może różne, może takie same, zobaczę. Specjalnie tego nie zmieniałam przed filmem, żeby Wam pokazać, jak właśnie guziki mogą skaszanić rzecz. Dosłownie. Z tyłu ten żakiet tak się prezentuje. Bardzo się cieszę, że jest on w takiej formie dłuższej. Nie jest aż taki mocno oversize'owy na mnie, ale jest w takiej formie dłuższej i jest jakby taka, powiedzmy, powiedzmy, sukienka. Jeszcze jeśli chodzi o stylizację, no to ja bardzo lubię kobalt z butelkową zielenią, z żółtym kolorem, z czerwienią i z fuksją. Więc tutaj będę sobie robiła takie mieszanki i na przykład na zasadzie takiej, że będę zakładała paski w różnych takich kolorach i takie będę z tym tworzyła sobie stylizację. Bardzo mi się ten żakiet podoba. Jeszcze będzie mi się bardziej podobał, jak zmienię guziki. Teraz taki golf, powiedzmy, bez rękawów, zwykła, prosta, basicowa rzecz, no ale będzie się, będzie wchodził w skład po prostu mojej stylizacji, która Wam się wyświetli. Jest w rozmiarze trzydzieści cztery na trzydzieści sześć i słuchajcie, no to jest ten kolor oliwkowy, który bardzo mi się zaczął podobać. Co jakiś czas zaczyna mi się podobać jakiś kolor, tak patrzę na te swoje buty, więc wszystko tu, to, co tutaj widać, to każdy już chyba kolor mi się podobał. I to jest tak, że później nagminnie wręcz szukam rzeczy w tym kolorze. No, ten oliwkowy jest śliczny. To jest prosta rzecz, ale pokazuję, tak, bo czasem takich, takie basicowe ubrania to od razu składam, chowam i Wam też ich nie prezentuję. Natomiast dzisiaj ten golf chciałam pokazać, bo mi się ten kolor bardzo, bardzo spodobał. I do tego ubrałam sobie leginsy, które kupiłam za dwa złote w Tania Odzież Retro. To są leginsy Victoria's Secret. To są leginsy Victoria's Secret i one są w rozmiarze S. Bardzo mi się podobają. Są takie, znowu takie kosmiczne. Troszeczkę mi się kojarzą z tymi z Gwiezdnych Wojen, natomiast no tutaj nie ma żadnych postaci, postaci, tylko jest ogólnie takie gwieździste niebo. Bardzo fajne kolory, one są tak wygodne, naprawdę rewelacyjne. I bardzo mi się podoba połączenie takiego niebieskiego właśnie z takim oliwkowym kolorem. Starałam się tutaj coś pokombinować, ale myślę, że jeszcze tutaj można z tych leginsów coś fajnego wydobyć. Ja w ogóle lubię bardzo takie, takie klimaty, czyli leginsy takie wzorkowe, przeróżne, dlatego że ja się w nich dobrze czuję, ja lubię z nimi kombinować. Jak wiecie, bardzo, bardzo polubiłam swoje leginsy w zebrę. No, często je widzicie, no ale one po prostu pasują mi tutaj do wielu stylizacji. No i tak samo może być w przypadku tych, jeżeli coś jeszcze przyjdzie mi na myśl fajnego, no to będę sobie je w, właśnie w taki różny, ciekawy sposób stylizowała. Ostatnia rzecz na dzisiaj to jest koszula w takiej, koszula khaki, która ma taki bardzo, bardzo głęboki zielony kolor, wręcz wpadający troszeczkę w taki brąz, ale jest ona zdecydowanie, no jest zielona, ale może, może gdzieś tam wyświetli Wam się jako taka brązowa. Ta koszula ma bardzo ładne guziki, jak się przyjrzymy, one są naprawdę śliczne, takie trochę bursztynowe, można powiedzieć, z takimi srebrnymi cyrkoniami. Chciałam od razu to, tę koszulę, wiecie, rozjaśnić, czyli dodałam też um, srebrny kolor, taki, taki bardziej, e, żeby to nie był taki ponuraczek. Gdybym ubrała coś do tego ciemnego, no to byłaby stylizacja bardzo taka smutna, ponura, no nie taka dla mnie, dla mnie nieodpowiednia, o, po prostu. Więc srebrny kolor, który też uszlachetni y, tę koszulę, no jest takim nawiązaniem do tych tutaj cyrkonii. Dobrze, że te, w sumie te cyrkonie tutaj są, bo też gdzieś rozjaśniają tę koszulę. W takim kolorze nie mam koszuli, już teraz mam i dobrze, bo przyda się taki kolor też jak najbardziej na jesień, ale tak jak mówię, tylko i wyłącznie z jakimiś takimi bardziej szalonymi dodatkami i z czymś takim, co sprawi, że ta koszula będzie wesoła, taka jak ja. Po prostu. Kochani, to już wszystko w dzisiejszym filmie. Zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie, kochani, w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam Was również do śledzenia mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie filmu na dole. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.